Dzień dobry, cześć, witam Was w poniedziałek. Rozpoczynamy ostatni pełny tydzień wrześniowy, 23 dzisiaj mamy i sprawdźmy sobie dzisiejsze główne instrumenty, dzisiejsze główne wykresy. Na początek euro USD, tutaj interwał 4-godzinowy na pierwszym planie i strefa podażowa, która cały czas na etku pozostaje tutaj aktualna. Odnosimy się do głębokiego mierzenia wewnętrznego 886. Jeden test, drugi test, trzeci test. I tak naprawdę tutaj chyba powinienem nawet i zmienić kolor w odniesieniu do tej ilości podejść, jaką mieliśmy właśnie na tym poziomie. Ja często tak robię, że właśnie ta, może nie po dwóch, ale po trzech często mi się już zdarza, że po prostu zagrywam na kontrę, czyli na przełamanie danej strefy. W tym przypadku mamy 1,11 80 z drobnym zaokrągleniem. Jeżeli w tych okolicach ponownie się pojawimy, zamkniemy gdzieś świecę ponad, to ja raczej tutaj chciałbym zagrywać już pozycje długie, a nie na odbicie zgodnie z tą zasadą, zgodnie z prawdopodobieństwem właśnie, że ta strefa powinna tutaj być coraz słabsza z uwagi na ilość podejść i z każdym kolejnym właśnie taka coraz słabsza na pewno tutaj się staje. Także 1,1180 poziom odniesienia, poziom w tym przypadku sygnałowy pod próbę zagrania pozycji długiej, jeżeli zostanie przełamany. Co do GBP USD, tutaj odnosimy się już do mierzeń zewnętrznych. Mamy 127,2 tutaj z tej korekty spadkowej, z tego ruchu, który miał miejsce jeszcze zapoczątkowany pod koniec sierpnia. Dołek mamy tutaj w drugim tygodniu września, okolice okrągłe 1,3000, z tego pułapu jest odbicie. No i to 127,2 odnosi się do wyceny 1,3340. Handlujemy dosyć blisko, bo niecałe 30 pipsów właśnie od tej strefy, także zdecydowanie aktualny schemat na teraz. No i w tym przypadku na kablu zdecydowanie pozostajemy tutaj w odcieniu tym podażowym. Jeżeli poziom zostanie przetestowany, to jak najbardziej nic nie stoi na przeszkodzie, żeby próbować tutaj zagrania pozycji krótkiej. Jest pierwszy test, także ponad w połowie przypadków dochodzi do drugiego, więc jestem tutaj optymistycznie nastawiony właśnie pod ten scenariusz, że będzie szansa go rozegrać, ale dodatkowe potwierdzenia jak najbardziej oczywiście są tutaj wymagane przede wszystkim na formacjach świecowych, które gdzieś nakierują nas, że ta reakcja sprzedających na tym obszarze po prostu się pojawi i będzie sens próbować ewentualnych shortów. Zobaczymy.
USD JPY, nowe szczyty, także to mierzenie zdecydowanie już nieaktualne. Sprawdźmy najpierw z H4. Tutaj dynamiczne, mocne spadki na interwale 4-godzinowym. Jeżeli chodzi o tą korektę wzrostową, na oko patrząc, ona wybita, ale jeszcze sobie pomierzymy dokładnie. No tak, ona tu już dobre kilka, kilkanaście H4 dawno zanegowana ta korekta wzrostowa, rozpiętość korekcyjna. Spójrzmy na tą największą tak naprawdę w danym ruchu. Ona może tutaj być elementem do wykorzystania, ale czy w dniu dzisiejszym to zobaczymy. Na pewno wygląda całkiem fajnie, ponieważ wypada nam poziom FS100 na wierzchołku poprzedniej korekty, tej bardziej lokalnej. Natomiast nie będę jeszcze tego tutaj odhaczał jako kluczowej strefy podażowej z uwagi na to, że no jest to poziom bardzo jeszcze odległy, więc myślę, że z biegiem tygodnia, jeżeli będą wzrosty, to wtedy na tym się skupimy. Na tą chwilę zdecydowanie bardziej istotne będzie 61,8, które obecnie na USDJPY testowane, są reakcje, jest drugie podejście, można tak powiedzieć, i drobne wyhamowanie na pewno widoczne. Warto sobie zaobserwować właśnie ten początek nowego tygodnia, ten początek sesji europejskiej, co się wydarzy na UIK-u, jaka będzie ta kolejna H4, bo tutaj motyw pod ewentualnego shorta całkiem nieźle wygląda. A jeżeli mielibyśmy targetować takie TP1, to zdecydowanie możemy sobie tutaj wykorzystać tą ostatnią korektę spadkową, to ostatnie zrzucenie. Wtedy gdzieś wypadałoby nam to na łapie 142,28. Sama strefa oporu 144,30. Co do złota, zobaczcie, nowe szczyty na złocie, 127,2 bez problemu wybite, bez żadnej tutaj reakcji. 161,8 drobne zrzucenie się pojawiło, można było tutaj też pohandlować, jeżeli obserwowaliście z H1, a nawet niżej, jeżeli chodzi o interwały. Także ta reakcja tutaj pojawiła się na wyraźnie ponad 10 dolarów. No ale są nowe szczyty po drugim podejściu, jakby ten pułap dużego FI staje się nieaktualny. No i tak naprawdę na złocie na szczytach jesteśmy teraz.
Pierwszy pułap, bardzo dobrze wygląda ten pierwszy pułap FIBO, w jaki moglibyśmy tutaj sobie celować. 38,2 połączone tutaj z tym wierzchołkiem, bardzo silna biegunowość, bo bardzo silny też strzał podażowy się pojawił z tego pułapu, więc to będzie nasz ten drugi target. Zaraz pokażę Wam jeszcze target numer 1, który może również zadziałać, bo myślę, że przy tak silnym trendzie wzrostowym trzeba się tutaj nastawiać przede wszystkim na pozycje długie i tworzyć scenariusze, które umożliwią właśnie takie longi zajmować. A tutaj, posługując się lokalną korektą spadkową, możemy sobie jej rozpiętość odłożyć od szczytu i też poziom, który po drodze może być ciekawy, 2606, natomiast ten niższy, ten bardziej średnioterminowy 2599.